Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku długo zapowiadana zapowiedź. Mamy w końcu lampę smugową. Nie jest to zwykła lampa, ponieważ mamy tutaj lampę, którą możemy zakupić w trzech trybach. W trybie zasilanym akumulatorem, zasilanym siecią lub zasila-, zasilanym tym i tym, czyli jednym i drugim, więc naprawdę spoko. Ogólnie, co to jest lampa smugowa? Do czego służy? Lampa smugowa jest to rodzaj oświetlenia, który w przeciwieństwie do innych lamp, które nie dotykają danej powierzchni, jesteśmy w stanie wyłapać o wiele więcej nierówności niż przy użytkowaniu zwykłych lamp. Więc to jest taka, można powiedzieć, lampa, która naprawdę pomaga w wielu sytuacjach, tam gdzie musimy wykonać taki obszar, gdzie na przykład potem pada światło naturalne i przy zwykłej lampie, którą robimy, może być potem efekt taki, że będzie po prostu poprawki. Więc jeżeli mamy naprawdę dostęp do takiej lampy, jesteśmy w stanie wykonać takie prace yy, tak dokładnie, że po prostu potem nie musimy się martwić, że przy odbiorze yy, na przykład danej pracy, danej roboty okaże się, że są poprawki, bo potem pada światło i okazuje się, że tu jest nierówno, tu są rysy, tu są góry, pagórki i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o lampy smugowe, ogólnie możemy tutaj, yy, tak jak mówiłem, kłaść tynki, gładzie, możemy tym malować, szlifować i tak dalej, i tak dalej. Zastosowanie jest naprawdę wszelakie, gdzie chcemy zachować tą dokładność. Jeżeli chodzi o lampy na dzień dzisiejszy, mamy kilka marek oryginalnych. Jest między innymi Festool, między innymi Luty Perfect, które są naprawdę bardzo drogimi lampami, a tutaj mamy, na, można powiedzieć, że taki zamiennik budżetowy, który naprawdę jakością w ogóle nie odbiega od tych lamp oryginalnych. Jak widzicie, mamy bardzo duży, bardzo długi strumień świetlny, bo aż metr. Aż mamy sto centymetrów opcji świecenia, co daje nam naprawdę bardzo duży obszar w jednym miejscu. Nie musimy się skupiać, przestawiać co jakiś czas danego, danej lampy, tylko po prostu jesteśmy w stanie postawić w jednym rogu na przykład lub na środku i tylko sobie obkręcać. I łapiemy duży obszar. Mamy tutaj wiele możliwości. Możemy zakupić samą lampę, możemy zakupić lampę wraz z multipodporą. Ja akurat mam tutaj multipodporę od Yato. Możemy również dodatkowo sobie zakupić taki właśnie uchwyt do lasera. Dzięki temu możemy lampę przybliżyć do samej ściany, o tak w tym momencie w pionie, i na przykład malować, szlifować i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ona ma opcję montażu na górze, montaże pod kątem, jak nam się żywnie podoba. Jeżeli ktoś kojarzy lampy smugowe, to wie, jak to się montuje. Oczywiście jakiś tam filmik, filmik rzucę, jak szybko montować na suficie, czy tam na ścianie, nie ma z tym problemu. Za chwilę zaraz coś zobaczycie. Jeżeli chodzi o samo wykonanie, mamy tutaj cały profil aluminiowy, mamy bardzo dobre diody, bardzo wydajne i mamy zasilane, w tym moim przypadku zasilanie bateryjne. Zasilanie bateryjne jest tutaj. Ja akurat mam na baterię Dewalta, więc zobaczycie, jak to się prezentuje. Pyk. Włączamy i mamy, jak widzicie, lampę uruchomioną. Jak widzicie, naprawdę bardzo daje mocne światło. Jeżeli chodzi o ciekawy aspekt, mamy tutaj zabezpieczenie przed namierny, nadmiernym rozładowaniem akumulatorów, czyli nie musimy się martwić, że nasze po prostu baterie szlag trafi i nie musimy zaglądać co chwilę i patrzeć, jaki jest stan baterii. Jeżeli chodzi o czasy na bateriach, jestem w fazie testów, więc za wiele Wam nie powiem. Do tej pory porównałem kilka baterii i czas na przykład na bateriach pięć A H to jest taki wahający się od czterech do trzech do czterech, nawet do pięciu godzin w zależności od marki. Jeżeli chodzi o dostępne w tym momencie wersje akumulatorowe, to mamy Makitę, mamy Milwaukee i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy się skonsultować ze sprzedawcą i po prostu dogadać, na jaki system chcemy. Więc naprawdę spoko. Tak jak mówiłem, mamy tutaj również system sieciowy i system dwa w jednym, więc to też jest naprawdę niezłe.
Jeżeli chodzi o ciekawostki takie, tutaj mamy specjalne ograniczniki zamontowane, dzięki temu y, nasza ściana, na przykład malujemy farbą, nie martwimy się, że po prostu dotykamy bezpośrednio do ściany i brudzimy farbę. Tutaj mamy takie punkciki naklejone, możemy sami sobie nakleić jakieś tam gumeczki, yy, jak to się mówi, silikonowe, trzy milimetry i mamy w tym momencie elegancko obświetloną ścianę, a tej ściany w zupełności praktycznie nie dotykamy, więc naprawdę również spoko rozwiązanie. Tyle w temacie. Jest to zapowiedź. Zobaczycie kilka filmików z prac, jak wykonuję, żebyście zobaczyli, jak ona się sprawdza w rzeczywistości. No i jak zwykle komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!